We vlogu m.in. zabieram Was do pracowni naszego rodzinnego biznesu. Jedziemy do wyjątkowego miejsca, do fundacji, której jestem absolwentem. Pojedziemy z dostawą do Panda Concept Store i zjemy niezdrowe jedzenie. Dzień dobry. Wstaliśmy, jest już prawie że 8:00. Martyna robi z Marysią śniadanko. Ja robię nam kawki. Piękne słoneczko, chociaż powiem wam, jak zobaczycie, to jestem w bluzie, Martyna w szlafroku, Marysia w bluzie.
Wiesz co, w nocy było zimno.
Bo jest chłodno jakoś tak.
W nocy to było tak, że ja pierwszy raz tak się przykrywałam, tak od góry do dołu.
Na śniadanko jemy jajka sadzone na bajglach. Martyna ma hummus, jajko i coś jeszcze?
No i warzywa.
A Marysia ma bajgiel z serem. Zażyczyła sobie trochę ketchupu i ma też jajko sadzone troszkę.
To jajko smakuje jej sadzone.
Z ketchupem chyba.
Ogólnie <clears throat> Marysia pierwszy raz teraz je jajko sadzone.
Nie teraz pierwszy raz.
Sadzone pierwszy raz.
Tak?
<clears throat> Tak. Bo już mówiliśmy, że ona wyszła jej alergia na jajko, jak miała pół roku, to byliśmy na sorze z tym.
Pomóc ci, Marysia? Daj, pomogę ci.
A ostatnio byliśmy u alergologa, no i to jajko
<laughs> Spadło znowu.
mamy jej wprowadzać. Znaczy już od dawna wprowadzamy, ale zdarza się na przykład, że jeszcze zwymiotuje po dużej ilości jajka, więc teraz dostała same białko.
Mhm.
Tak?
Tak? Keczup?
Tata zjadł, mama zjadła.
Tata też zjadł, a wy jak wy zjedliście, my jeszcze w łóżku leżymy. Tak.
Oj, no jakbyście mieli takiego tutaj brzdąca, to też byście już byli po śniadaniu.
Hopa, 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 tak? Tak, będziemy się bawić razem. <laughs> Już buzia się cieszy.
<laughs> No.
Już buzia się cieszy.
Cieszy się, cieszy.
Powiedz, ja się cieszę.
Marysia pokazuje na siebie, mówi ja.
No.
Ja tak, hopa, hopa będziemy robić z Marysią.
No dobra.
Tak?
To czekamy w takim razie na ciebie, bo tata do Piotrka, tak?
Pa, pa!
Jest teraz zajęta, brum brum.
No. Wczoraj robiliśmy porządki na górze i chyba nie pokazałem wam, jak to teraz wygląda, więc uwaga. Więc proszę bardzo, cała góra była w różnych rzeczach. Teraz już wyczyszczona. Tu nasz magazynek spali się. Proszę bardzo. Więc naprawdę jest czyściutko. Jeszcze została mi pracownia do posprzątania. Niestety tam jest bałagan. Będę szykował właśnie dostawę do Panda Concept Store. Czyli muszę popakować trochę rzeczy.
Właśnie zalewałem dyfuzory o zapachu bukiet, bo to też będę potrzebował do tej dostawy do sklepu. Uwaga, nowy look. Przebrałem się w międzyczasie i działam dalej. Będę tutaj pakował. Zastanawiam się, czy nie zrobić live'a. Tak dawno nie robiłem tego live'a, że nie wiem, co ludzie powiedzą. Trochę się boję. A kiedyś robiłem takie live'y palisiowe, czyli stałem i opowiadałem o świeczkach. Pewnie kilka osób, które ogląda nasze vlogi, pewnie kojarzy nas właśnie z TikToka, gdy robiłem live'y. No. Zalałem dyfuzory i zabrałem się za pakowanie. Pakuję teraz świecę z kolekcji premium. Tutaj mamy na przykład YO, YO. Jest to zapach taki kadzidłowy, orientalno-żywiczny. Ma swoich fanów ten zapach. Też jeżeli lubicie takie kadzidłowe, to ten na pewno Wam posmakuje. <laughs> Jeśli obserwujesz nas od dawna, to pewnie wiesz, że mamy taki mały biznes rodzinny, gdzie tworzymy własnoręcznie dyfuzory i świece zapachowe. A jeśli dowiadujesz się dopiero teraz z tego filmu, że tworzymy takie zapachowe rękodzieło, to wiedz, że robimy to mocno z pasji i z serducha. Nazwa naszej marki to Pali się i wszystko jest związane z lisem, nawet zapachy inspirowane są przygodami naszego rudego liska. Zapraszam Cię serdecznie na nasz sklep internetowy. Na naszych vlogach ostatnio praktycznie w ogóle nie ma pali się. Jest to związane z tym, że mamy wiosnę i to jest czas, kiedy przestajecie palić świece. I to faktycznie odczuwamy. No i druga sprawa, w tym roku bardziej chcemy się skupić na rodzinie, więc też mniej działamy w social media, jeżeli chodzi o naszą markę. Ale wiedzcie, że nie zamknęliśmy sklepu, nadal jest otwarty, więc jeśli macie ochotę na jakiś przepiękny zapach, to wiecie, gdzie szukać. No i tak was zagadałem, że pewnie nie zauważyliście, a skończyliśmy pakowanie dostawy do sklepu. I jak już do was tutaj gadam, to powiem wam taką ciekawostkę. W naszym domu to ja prasuję ubrania i nawet to lubię.
Tak się cieszy Marysia. Babcia przyjechała?
Będziesz mama na vlogu. W internecie.
Nie no, nie nagrywam twarzy.
Babci słodka buzia.
A ty jak się czujesz?
Babcia wszystkiego.
Dobrze, idę się ubrać zaraz.
Marysia, mama ubrała Tosię, nie?
Chwila bogactwa. Wersja.
Taka reklama jakaś.
A to są moje ulubione perfumy. Ogólnie mam je od świąt zeszłego roku. Dostałam od mojego męża. Ale mało z nich korzystam. Ale są piękne.
Papa Marysiu! Hej! Jedziemy właśnie do Fundacji Joanny Radziwiłł. I jedziemy tam na obiad. Jest to obiad, który wygraliśmy wylicytowaliśmy na Allegro.
Wylicytowaliśmy.
Była taka licytacja charytatywna. I jedziemy na taki obiad właśnie z Joanną Radziwiłł do fundacji, do której chodziłem, jak byłem dzieciakiem. I w ogóle jedziemy tam z moim bratem i jego żoną, ponieważ my wszyscy licytowaliśmy tą samą licytację i się przebijaliśmy i w końcu postanowiliśmy wspólnie po prostu pójść, bo tam było dla czterech osób. To jest fundacja dla dzieci z różnych domów potrzebujących, gdzie jest agresja, gdzie jest alkohol, gdzie jest bieda, gdzie jest mnóstwo różnych trudności. I te dzieci mają okazję chodzić do takiej fundacji codziennie po szkole, spędzać tam kreatywnie, fajnie czas, mają tam jedzonko, tak, mogą odrabiać lekcje, ale też chodzą do kina, przyjeżdżają tam bardzo ciekawi ludzie, którzy trochę tak próbują właśnie pokazywać różne perspektywy w życiu, nie wiem, ludzie, którzy chodzą po górach, ludzie, którzy, nie wiem, są aktorami.
Zjeść ciepły obiad.
Bardzo dużo różnych ciekawych ludzi tam przychodzi, rozmawia z dziećmi, spędza z nimi czas, fajnie, kreatywnie. No, więc jeszcze kiedyś wam o tym opowiem, a teraz lecimy. Jesteśmy już na miejscu. Fundacja Omulewska 19, Fundacja Joanny Radziwiłł. Nie wiem, czy będę nagrywał w środku, więc no zobaczymy. Może coś tam nagram i wam pokażę. Dzień dobry! <laughs> A już? A, dobra. Dzień dobry!
No tak. To co, my się nie widzieliśmy 2 tygodnie? 3?
Hejo! Ale głośno się uniósł dźwięk. <laughs> Ale przepiękny stół.
No.
To taki drewniany.
Wiesz? Także długo gadać nie mogę.
Uczuciometr kupiłaś?
Bo wprawdzie obiad już
Tak,
Z naszego polecenia?
teraz zjedliśmy,
tak. Jedną kupiłam, słuchajcie, dla
O, ale super!
ale zaraz jeszcze chcę podać deser.
naszych dzieci, a drugą kupiłam dla znajomej dzisiaj, dla jej synka.
No.
I słuchajcie, dałam jej tą, tej dziewczynce w końcu dałam ten uczuciometr.
Ja to zbiorę, to
No najwyżej dla was kupię.
Tak, tak.
No.
Ej, przepiękna ta książka, słuchajcie.
Przepiękne. Ja sobie to muszę zrobić zdjęcie.
Ej, my też tak kiedyś mieliśmy, że słuchaj, zapomnieliśmy
Przerwało, tak? A co mówiła?
Ale w ogóle
o prezencie na urodziny, a mieliśmy książkę, którą dopiero co Marysia dostała na święta i stwierdziłam, ej, dobra, ta książka jest idealna.
A, to nie wiem, co słyszałeś, a to nie słyszałeś. No, to, że nie będę mogła długo rozmawiać, bo teraz zjedliśmy obiad i zaraz bym chciała podać deser.
I po prostu potem Marysi jakby dałam tą książkę, a Marysi zamówiłam na Allegro ją.
Jedna z rzeczy, która się nie zmieniła przez tyle lat, to system kulkowy. Jest to taki system motywacyjny oparty na nagrodach. I jak jeszcze chodziłem do fundacji, to też właśnie były te kulki. Każdy miał swoich kulek, które zbierał i pod koniec tygodnia wymieniał na jakieś nagrody. Pod koniec dnia codziennie dawało się taką jedną kulkę bądź kilka innej osobie, na przykład w ramach podziękowania za pomoc w czymś, albo jak chciało się kogoś docenić za coś. Jest tutaj Joanna Radziwiłł.
Witajcie.
Chciałbym, żebyś opowiedziała o tym miejscu.
To jest dom dla dzieci, do którego przychodzą codziennie po szkole, dla dzieci z warszawskiej Pragi. I teraz, a dzisiaj jest niedziela, dzisiaj nie ma dzieci, ale mam bardzo miłych gości, między innymi Mateusza, który kiedyś też tutaj jako dziecko przychodził i bardzo mi jest miło.
Zachęcamy do zapoznania się z fundacją. Link podam w opisie.
Zapraszam.
<laughs> Super, tak naturalnie i spontanicznie.
A z dziećmi to już w ogóle. A i seniorzy, i dzieci razem, ta wielopokoleniowość jest po prostu cudowna.
no, gdzieś tam czują ważne, a nie, że tacy... Joanna, słyszałam, że chcesz mieć wolontariuszy i co niby powinni robić?
Tak.
Czym się zajmować?
Wolontariusze od 17 roku życia zapraszam bardzo serdecznie. Towarzyszyć dzieciom tutaj na Omulewską 19 w Warszawie albo do Kamionki pod Lublinem.
Tutaj na Omulewskiej tylko, w Warszawie? Mhm.
Też bardzo zapraszamy wszystkich wolontariuszy od 17 roku życia. Co mogą zrobić? Po pierwsze, towarzyszyć dzieciom w codzienności, czyli być, bawić się, odrabiać lekcje, razem jeść obiad, szykować razem obiad. Ci, którzy potrafią przygotować jakieś fajne warsztaty, albo może ktoś potrafi grać na gitarze, to może nauczyć, nie wiem, Piotrka, Kasię, który by chciał poczytać razem książkę.
Kto by się zgłosił, to Coś wymyślicie pewnie.
Jakiś talent wyciągniecie, tak?
Oczywiście, jak najbardziej.
No. Bardzo polecam. Naprawdę oprócz tego, że można pobyć z fajnymi ludźmi, to też można od siebie dużo dać. I ja pamiętam, jak sam też coś robiłem dla dzieciaków w fundacji, to czułem mega satysfakcję i to było bardzo, bardzo fajne. I też jest się w takim otoczeniu takim domowym, takim prawdziwym i to jest fajne.
Tak. Zapraszamy też młodsze dzieci, z tym, że młodsze dzieci zapraszamy do wolontariatu takiego bardziej aktywnego. Na przykład, słuchajcie, zrobić kiermasz ciast w szkole na rzecz dzieci z fundacji. Dzięki temu można kupić jakąś zabawkę dla dzieci.
Super, no.
Albo na przykład na tydzień opłacić obiady jednemu dziecku, albo na miesiąc, prawda? Albo zorganizować jakiś konkurs czy loterię też w szkole można. No jest cała masa możliwości. Czyli młodsi bardziej akcyjnie, a starszych zapraszamy tutaj bezpośrednio do nas.
Ja nie chcę aż tak bardzo, no jak nam się kogoś zabrania dorosłym, to jakby jest tak, że bardziej jest ta pokusa.
Tak.
Więc to jest trudno, żeby tak wyważyć.
Grania.
Zapraszamy. No.
Zapraszam.
Pa, pa.
Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć, Mateusz.
<laughs> No, pa, pa.
<laughs> Do miłego, pa.
Pa!
Pa Mateusz, pa Martyna.
Po tym przemiłym spotkaniu w fundacji pojechaliśmy do Panda Concept Store z dostawą naszych świec i dyfuzorów. Cześć! Zawsze z tobą chciałbym być, za to. Hej! Cześć! Jak było?
I mama i tata?
Marysia, co ty tam wyrabiasz? Halo! Halo! O rany! O rany!
Na Tośkę spadłaś.
A! A! Widziałaś to? Jak wróciliśmy do domku, to już nie nagrywałem, ale generalnie się bawiliśmy z Marysią, wygłupialiśmy teraz i będziemy się teraz szykować spać. Ej, fajny to był dzień. Ja wam jeszcze chciałem opowiedzieć w sumie o czymś. <laughs> A więc byliśmy dzisiaj w fundacji, która w moim życiu bardzo duże ma znaczenie. I myślę, że jeszcze wam kiedyś na pewno będę opowiadał. Widzieliście dzisiaj też Joannę Radziwiłł, która jest niesamowitym człowiekiem, niesamowicie dobrym, ciepłym i mądrym człowiekiem. I tak naprawdę Fundacja Joanna, Magda Kryńska, osoby, które tworzą fundację, wolontariusze, wychowawcy, to są osoby, które bardzo zmieniły moje podejście do życia, zmieniły, no miały po prostu na to wpływ. Dzięki fundacji zyskałem bardzo dużo, oprócz bezpieczeństwa to też taki ciepły dom, do którego mogłem przychodzić po szkole. Jak widzicie, moje dziecko <laughs> nie da mi chyba powiedzieć, bo śpiewa sobie teraz piosenkę. Sama to wybudowałaś? Ty stacja paliw?
Ja. Ja.
Ty, no.
Ja. Ja.
Więc do fundacji przychodziłem po szkole. Były też wyjazdy przeróżne, ale to, co było niesamowite, to ta atmosfera, jaka panowała w tym miejscu, w tym domu. Dzieciaki, ale wolontariusze. Wolontariusze to jest w ogóle jedna z takich bardzo ważnych moim zdaniem rzeczy, bo to byli ludzie, którzy robili bardzo ciekawe rzeczy, mieli różne ciekawe pasje i bardzo otwierali nam głowę dzieciakom. Bardzo. Ja myślę, że bardzo zyskałem na tym właśnie. Bardzo dużo dobrego wprowadzili w moje życie. I ja myślę, że jestem też takim człowiekiem jak dzisiaj dzięki właśnie fundacji, dzięki tym osobom. No i co? Niesamowite miejsce, no. Bardzo, bardzo zachęcam was, żebyś sobie obczaić i wspierać takie miejsca. Pokaż, jaką książeczkę będziemy czytać. Oj, ostatnio Jano i Wito. Te książki są tyle fajne, że one są lekkie bardzo. Więc łatwiej jest tak trzymać w górze, jak się kładziemy tutaj. Pomachasz papa? Papa. Uspałem właśnie Marysię, to znaczy o rany, znowu to mówię. Nie uspałem, tylko no.
Przeczytałem książeczkę i Marysia idzie teraz spać.
Położyłam spać.
Położyłem spać, o. Martyna w tym czasie była po burgery. Zaraz wam pokażę. O rany, to frytki są. To one są, aha.
Bo teraz jest promocja. Zestaw, burger i frytki 15 zł.
Mhm. No dobra, będziemy jeść sobie. No to my zajadamy, zapalamy świece, żeby zrobić klimacik i odpoczywamy. Bardzo Wam dziękujemy za obejrzenie tego vloga. Dajcie znać w komentarzu, jak się podobało. No i cześć.